O! Ja nie mogę! O!
Zobaczymy. Zobaczymy, zmierzymy.
Dobra, jaki
Co tu się dzieje?
No takiego czegoś nie widziałem jeszcze nigdy.
No, tu, tu nie ty jeden taki
Co żeś ty wyhodował, ty wariacie.
wyhodowane to tu jest. Dla takich asów jak ty właśnie. Co chcą sprawdzić, kurde, swoje... No proszę.
Minus dwa.
Prawie minus dwa i pół. Jeszcze chwilę poczekamy, puszczę niżej.
Piękna temperatura.
Puszczę jeszcze niżej, dajmy jeszcze chwilę. Niech sobie popracuje.
No pierwszy raz w takich warunkach będzie.
Już masz, już masz minus dwa i pół.
O kurde.
Masz idealnie minus dwa i pół.
O kurde.
Bez ściemy. To jest profesjonalny termometr, tam gdzie zawodnicy zimowi, pływacy, yy, mierzą temperaturę wody specjalnie pod konkurencję, nie?
No. Aha.
Pod zawody.
O mój Boże.
Pokaż. No, minus dwa i pół.
Minus dwa i pół. No i fajnie, fajnie, no. <laughs> Dobrze, dobrze.
Fajnie jest, fajnie jest. Nikt, nikt ci nie uwierzy.
Fajnie jest.
Nikt ci nie uwierzy, kurde, że wyhodowany coś takiego.
Co, że takim czymś?
Dobra?
Już adrenalinka się uwalnia.
Uwalnia, już czujesz, nie?
Uwalnia się, czuję już, no takie...
Dobra, ściągaj poncho.
Telefon tylko gdzieś byśmy dali jeszcze.
A, telefon, kurde. To wideo jest.
Nie odpalić, bo jak ja mam to na głowie.
Dobra, sobie wytniesz, potniesz, nie? Materiał, dobra.
Ja pierdziule. Co to jest? Co żeście tu wyhodowali?
Widzisz, no nie mogę tego...
Nie można wody zebrać, bo jest, no sam sorbent jest, nie?
Nie. Ach, dobra.
<clears throat>
Dobra, troszeczkę ulejemy. Spokojnie.
Była czarna kawa, teraz będzie czarne wiadro.
Czarne wiadro będzie.
Jesteś jedyny, który w ogóle kubeł taki dostanie, wiesz?
Kawy nie potrzeba. No, no i dobrze, dobrze, ma być, ma być hard, no.
Dobra. Leci?
Ma być wyzwanie.
Leci już dawno.
Yy, dzionek jeszcze się nie kończy. Mamy za dwadzieścia jedenasta w nocy. Doleciał do mnie ostatni uczestnik tego yy, oboziku. Jest to Mateusz Karbowy. Znacie, nie muszę go przedstawiać. Też jest super wariatunio, wygibasy jak małpa robi, nie? Więc też przyjmie chrzest wariackiego morsa, lodowy kubeł prosto na łeb. Więc Mati, zapraszam, tak jak cię wcześniej poinstruowałem, tak?
Jestem gotowy! Piona, robimy to.
Daj. Powolutku, dosyć głęboko jest.
Teraz plecami do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, plecami. Dłonie pod pachy pierw. Dobra, zatkaj.
No.
I teraz się zanurzasz. Reguluj, reguluj, zanurzasz bary. Zanurzasz bary.
O, o kurde bele!
No.
Ja!
Dobra.
Jaka moc tu jest, stary! Nie wierzę.
Dobra, daj sobie chwilę.
O, w takim czymś nie byłem nigdy.
Nie byłeś, więc dajmy się skupić troszeczkę. Ja wiem, że tu dużo emocji. Mati.
To jest prawdziwy lód, nie? To jest prawdziwy sorbent.
Teraz musimy się skupić i wykonujemy kubełeczek. Jak powiesz, że jesteś gotowy, to zaczynamy.
Jestem, no gotowy jestem zawsze.
Lecimy.
Dawaj, ładuj, nie ma lekko.
A Mati dostanie tutaj ekstra kubeł, bo to nie malutki, tylko bydlaka od razu wykupi.
Jest chrzest bojowy! Dawaj!
Powolutku. Raz, dwa, trzy, wentylujemy.
Ładuj!
Powolutku lecę. Mati, jak sytuacja? Mati, jak sytuacja?
Uh!
Lecę. Kontynuuję. Mati, mo-
To! Uh! Ja nie mogę! O! To! Uh! Uh!
czekamy chwilę.
Uh!
Jest dobrze, kontynuować.
O! Czekaj chwilę.
Daj chwilę. Spokojnie, to jest normalne.
Ale jest petarda!
Daj, daj, teraz ci pomogę przez chwileczkę. Odciążę, bo łeb rozsadza.
O!
Daj chwilę, wiem. Łeb, łeb zmroziło do, do szpiku, co?
O! O!
Dobra, spokojnie. Teraz oddychaj nosem, wentyluj sobie tutaj przeponą. Przeponą oddychaj. Nosem wdychamy i wypuszczamy ustami. Spokojniutko. Teraz uspokoić musisz chwilę organizm. Jak poczujesz troszeczkę ulgę, dokończę te lanie wody i miejmy to za sobą, dobra?
Dobra.
Możemy?
Możemy, no.
Dobrze się czujesz?
Tak.
Super. Kontynuuję. Raz, dwa, trzy. Spokojnie.
U, o!
Mogę?
Tak.
Uuu.
Dobra, zostań mi w tej pozycji.
Uuu.
Daj sobie chwilę.
Poszło cało?
To było takie duże pół wiadereczka.
O kurde!
Duże pół wiadereczka.
O!
Mati, jestem z ciebie mega dumny.
O!
Gratuluję ci tego ciężkiego wiadereczka.
O!
Jest to bardzo trudne.
O! Mega trudne, naprawdę, to jest
Nic bardziej ekstremalnego jak lodowe wiadro od wariackiego nie ma.
bardzo mocne było. O stary. Nie! To jest całkiem inny level morsowania, powiem wam.
Inny level.
To jest, to jest, widać chyba po twarzy, że jestem...
Widać to na kamerce, mula.
Tak, już nawet zaczyna ci ciężko się, e, wiesz, skupić na to, żeby przekazać nawet jakąkolwiek informację, prawda?
No. Tak, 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 tak.
Już się gubisz, nie?
Tak.
Dobra.
Jest hardkorowo.
E, powiedz...
Wiaderko najgorsze jest generalnie, bo jak już tu wbiłem, to było fajnie, nie? Ale jak zaczęło te wiadro mnie łuskać po tej głowie, to <laughs> powiem wam, że czaszka zamrożona była.
Tak, tak. Mati, teraz słuchaj.
Totalnie.
E, czy jeszcze jesteś w stanie z jednego reseta tu strzelić?
No.
Zapraszam.
Zrobię. Tylko muszę wiesz, coś ustawić.
Nie, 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 zostań tak.
Tutaj.
No, to ustawiaj się nie wychodząc, nie wynurzając mi się.
Dobrze, no.
Raz, dwa, trzy.
No, jest elegancko zaliczony morsowy wpierdziel od Wareckiego Morsa.
Dobra, czekaj, czekaj. Gratuluję.
Dzięki wielkie, mocne to było naprawdę mega trudne wyzwanie.
Dał radę. Jest, jest dobry, mocny.
O! Siła! Yeah! <laughs>
Dobra, spokojnie, odwróć się do mnie.
Oh.
Daj sobie chwilę.
Weź kliknij mi tutaj wyłącz na czerwony.
Nie no, mocne wyzwanie, naprawdę mocne, no. Powiem ci, nie, nie miałem takiego czegoś jeszcze nigdy, nie?
Wiem, już po mowie twojej słyszę. Po mowie już słyszę.
Wyłączyłam.
To jest całkiem co innego, taki lód.
Czekaj, daj sobie chwilę jeszcze. Bo zawsze się kręci w głowie, wiesz?
Oho.
Czujesz, nie?
Czuję, no.
Dobra. Tutaj możesz się też złapać. Powolutku. No.
Nie, takiego czegoś się nie spodziewałem. Powiem ci.
Wiem.
Dla organizmu hardcore.
To jest y, potężne. Daj mi rękę na chwilę.
No.
Zanieś już telefon.
Nie, ale spoko, nie, jest git, jest git, naprawdę.
To dobra, chodź, chodź już powolutku i teraz do środka mi się nie pakuj, poncho, zaraz założysz, czekaj.
A!
Dobra, czekaj, chodź, idziemy.
O!
Chodź tutaj.
U! O!
Dobra, stań mi tutaj. I nie wchodź mi do środka, otrzep się teraz z tego lodu. Połóż te poncho. Cały ten lód, cały ten lód, on się przykleja, to jest normalne.
O!
Czekaj jeszcze chwilę.
Dobra. Chwilę jeszcze sobie postój. Zrzuć śnieg.
Ja pierdzielę, człowieku, co ty mi zafundowałeś? Te wiadro takie, te po, jak powoli polewałaś tą głowę, to nie jest taki reset szybki, że wiesz, z głowy masz, tylko to tak mnie tam mroziło stopniowo.
Nie. O. Dobra, zetrzyj, zetrzyj, otrzep się, żeby mokrego takiego poncza nie mieć.
Oh. Oh.
Dobra. Ponczu zakładaj. Ciężki temat, co?
Ciężki temat, no.
Pierwszy raz coś takiego przeżyłeś, nie?
Pierwszy raz.
O, mówiłem ci, nie jest to prosta sprawa. To jest sztuka naprawdę, to wytrzymać, to jest nie, to po prostu jest takie cierpienie straszne.
Trzeba to przeżyć, to trzeba po prostu przeżyć, żeby w ogóle nawet nie, nie da się wyobrazić, jakie to jest odczucie.
No. Nie da się.
Tak, <laughs> tak by ci po prostu mroziło wszystkie komórki w twoim ciele. To sto procent zamrożenia.
Pięknie, pięknie, cieszę się, że to...
O.
Fajnie, fajnie. Bardzo jestem zadowolony z tego, że przyjąłeś wiadereczko.
O.
Bardzo fajnie. Wiedziałeś, co cię czeka niby, ale to tylko niby. A tu było naprawdę zderzenie z rzeczywistością, nie?
Wszystko mówiło, już starczy, powiedz, że stop! Ale myślę sobie, nie, po to przyjechałem, żeby właśnie wytrzymać, żeby właśnie rozwinąć się w tym.
No, no.